Kim jestem? Część druga, czyli o sobie samym. Jeśli ktoś uważa, że kwestie tak zwane duchowe to jedynie obszar wiary i pewnych indywidualnych przekonań, sugerując brak ich realnego znaczenia, czyli bajki, ale jednocześnie wykazuje chęć poznania, zdobywania dodatkowej wiedzy, to chętnie odsyłam do kilku rzeczy, a jedną z nich to prace chociażby psychologów transpersonalnych. Dzisiaj troszeczkę o tym, czyli o jednym z korzeni, z których wyrosło moje podejście do świata. Miałem to szczęście około naście lat temu i więcej studiowania głównie trzech jej przedstawicieli, mam tu na myśli Grofa, Wilbera i Hawkinsa, co w sporym stopniu faktycznie ugruntowało moje widzenie świata i zrozumienie siebie. Nie obawiam się choćby tego, aby być osobą zorientowaną na niektóre z form religijnych, choć bardziej duchowych czy metafizycznych, jak właśnie Jyotish, astrologia wedyjska. Co generalnie dzisiaj u schyłku instytucji religijnych może być czasem źródłem nieporozumień i szufladkowania. Oj, jak my to lubimy. Nawet jakiś czas temu dostałem pewien feedback od jednej pani astrolog w rodzaju, że mam zakuty łeb i siedzę w średniowieczu. Wiara w bóstwa? Naprawdę? To przecież system przekonań i kontroli. Tak, ale i nie. Diabeł tkwi w szczegółach. Dzisiaj jednak nie do końca o tym. Psychologia transpersonalna to ciekawa gałąź psychologii, która bada doświadczenia duchowe i transcendentne aspekty ludzkiej świadomości. Wykracza poza tradycyjne podejście do psychologii, koncentrując się na pełnym spektrum doświadczeń ludzkiego życia, w tym na tych, które przekraczają ego i osobistą tożsamość. Mimo dosyć trudnego tematu jest zaczepiona jak najbardziej o myślenie naukowe z podejściem analitycznym, logicznym i bardzo to sobie cenię, choć nie przeceniam. Dziś już wiemy, że nie są to wymysły, te rzeczy, które opisywane są przez tą dziedzinę. Nie są to rojenia, ponieważ chociażby ten fakt, że jesteśmy w stanie ująć je wspólne wzorce, paterny, które są naprawdę niezależne od przekonań, czasów, kultur i ludzi.
Nie tylko czterdziestoletnie badania Grofa nad substancjami na to wskazują, ale i cały właśnie dorobek choćby Wilbera, który przekopywał przeróżne źródła wiedzy z różnych czasów i miejsc. No i trudno będzie to zakwestionować, powiedzieć, że jest to po prostu wymysł jakiegoś systemu kontrolującego. Jest oczywiście w tym dużo prawdy, że religie mają w sobie taki komponent, ale wrzucanie wszystkiego do jednego worka to jest mocna, mocna redukcja całego tematu i takie klasyczne wylewanie dziecka z kąpielą. Główne tezy psychologii transpersonalnej. Ta kluczowa myśl zakłada, że świadomość człowieka nie jest ograniczona tylko do ego, czyli indywidualnej tożsamości. Istnieją wyższe poziomy świadomości, które wykraczają poza osobowe ja, prowadząc do doświadczeń jedności ze wszechświatem, transcendencji boskości lub głębszego zrozumienia rzeczywistości. Jakkolwiek może brzmieć to abstrakcyjnie, dodajmy, że te stany są i były bezpośrednim doświadczeniem wielu, wielu ludzi. Nie jest to jedynie twórczość naukowa, która dziś jest taka, a może za pięćset lat będzie jakaś zupełnie inna. Wilber rozwijał te myśli, opisując chociażby kolejne etapy rozwoju ludzkiej świadomości od poziomów egoiczno-personalnych po transpersonalne, gdzie człowiek doświadcza połączenia z całością bytu. Holistyczna natura człowieka, istota wymiarowa, wielowymiarowa, obejmująca fizyczne, emocjonalne, mentalne i duchowe, nawet i poza czasem, poza przestrzenią, transpersonalne aspekty. Dotyczyć to ma również rozwoju całej ludzkości. Te poziomy, tak? Więc brzmi to kosmicznie, ale i jednocześnie dodaje sensu do samego życia i też mocno odpowiada tutaj wielu rzeczom, które widzi chociażby Jyotish. Z drugiej jednak strony bliskie jest mi podejście Zen i tutaj dochodzimy do pewnych schodów w tym nagraniu. Pamiętam nawet jedną z takich rozmów z mistrzynią Zen, która nie pokładała wcale w tego typu ścieżkach jak psychologia transpersonalna zbyt dużej wartości dla ludzi, takiej praktycznej wartości. Bo mimo wszystko są to tylko pewne mapy. Zaś mapa nigdy nie będzie terenem.
Ostatecznie samo rozumienie nam nie pomoże. Czasem wręcz rozumienie, nawet takie nadmierne rozumienie, trzymanie się tego rozumienia na siłę szkodzi. I to niezależnie, czy wierzymy, czy nie wierzymy, niezależnie jaki pogląd wyznajemy, jest to zawsze pewna percepcja. Jeśli jej się właśnie trzymamy na siłę, może to stanowić pewien problem. Chociaż z jednej strony faktycznie potrzebujemy jakiejś formy narracji, aby nie poruszać się zupełnie w pewnym chaosie, z drugiej wszystko na dłuższą metę staje się pewną przeszkodą. Nawet tak piękne idee jak holizm. Uważam więc, że najważniejsze jest zrobić jeszcze jeden krok, jeszcze jeden i kolejny. To jest po prostu rodzaj przygody, odkrywania terenu. Napotykamy na szczęście na jego szlakach tego typu perełki prostujące niejeden zakręt. Jedną z tych perełek to cytat z Mahabharaty. Jeżeli twój proces nie doprowadził cię do zmiękczenia serca, to zmarnowałeś ten czas. Jest to zresztą cytat, który tutaj wpisał w komentarzu jeden z słuchaczy. Bardzo dziękuję i do następnej audycji. Pozdrawiam.